Siema widzowie, ja jestem Dwayne i witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. A obok mnie jest mój przyjaciel.
Arcio.
W dzisiejszym odcinku sobie trochę pojeździmy.
Oraz polatamy na kole.
Także zapraszam! Polatamy sobie na takim pięknym rowerku
Tak się oczywiście prezentuje.
oraz takim pięknym Kukirinie G dwa Pro w customie. Oczywiście w kasku.
Moi drodzy, my już sobie jedziemy. Gdzie? Zaraz się dowiecie.
Ogólnie widzowie to bardzo przepraszamy za to, jeżeli czasami nie możemy się wysłowić albo na przykład źle kamerę trzymamy, czy coś się trzęsie i inne takie, bo z kamerą musimy się jeszcze trochę oswoić, bo po prostu nigdy nie nagrywaliśmy i dla nas kamera to jest no taka trochę obca rzecz. Zaraz dojedziemy na miejsce, w którym sobie usiądziemy, trochę pogadamy więcej. O! Wyrwał ładnie na gumę. Sobie tam posiedzimy, pogadamy, coś tam poopowiadamy. Możecie sobie popatrzeć na, ogólnie na nas, jak co my robimy i tak dalej. Dwie dyszki, przepisowo. Usiądziemy sobie widzowie w altanie, poznacie nas troszkę bardziej. Ogólnie widzowie to tak naprawdę rozpoczynamy ten kanał tylko dlatego, że interesujemy się tym i nie tylko będziemy jeździli hulajnoga rower, ale również będziemy jeździli ja na rowerze, Arcio na rowerze, ja na hulajnodze, Arcio też na hulajnodze, także będą, będzie różny content, będą jakieś tam vlogi na przykład z jakichś wypadów, jak najbardziej. Myślę, że wam taki, taki Taki content się spodoba.
Content.
Trochę się czasami powtarzam, ale tak jak mówię, przepraszam za to, bo jeszcze przyzwyczajamy się do kamery, bo dla nas kamera to trochę obca rzecz. Ja trochę ze swoich, tak powiedzmy, czasów youtuberskich nagrywałem z Minecrafta, ale raczej wolałbym na taki content się przełożyć.
Również się lekko stresuję oczywiście jak mój przyjaciel tym nagrywaniem, bo to mam pierwszy raz styczność z kamerą i jest to dla mnie trochę obce oczywiście, ale również się interesuję rowerami, jak i hulajnogami i takim contentem na YouTubie.
Widzowie, jeżeli spodobał wam się taki content, my się wam spodobamy w takim robieniu tego contentu, to możecie nas wesprzeć.
Zostawiając subskrypcję oraz łapkę w górę.
Tak jest. I pisząc jakiś miły komentarz, możecie również udostępniać do znajomych, także jeżeli dalej będziemy gdzieś jechali teraz, to w tej sekundzie widzicie, gdzie jedziemy. Dobra widzowie, ogólnie to jedziemy tam, gdzieś tam w oddali. O, gdzieś tam w oddali. Jest takie jeziorko. Przejedziemy sobie, pokażę wam widoczki, bo może być ładnie, może być ładnie. Nie musi, ale może. Dodasz coś od siebie?
Nie.
No dobra. No. Też tak myślałem. Uuu.
Widzowie, ogólnie to odcinki będą się pojawiały co dwa dni. O której godzinie?
O dziewiętnastej trzydzieści.
Tak jest, także myślę, że okej. Jeżeli Wam się ten content spodoba, to możecie, tak jak już mówiłem, yy, z-, nas wesprzeć, laje, like, sub, no i komentarz miły. Jeżeli Wam się spodoba oczywiście, będziemy widzieli, że Wam się podoba, no to jak najbardziej widzowie, yy, odcinki będą się pojawiały najpewniej codziennie. Postaramy się jakoś Wam dostarczyć content. Dojeżdżamy w, w to piękne miejsce, o. Yy, no i to jest takie jeziorko, łowisko, jak zwał, tak zwał. Tak się prezentuje. No, jest bardzo ładne. Według mnie, naprawdę, bardzo ładnie. Tam mój przyjaciel leci na gumie. Wjechaliśmy na ścieżkę rowerową, jedziemy już sobie. Także... Ach! Zakręć mi tą piastą! Zakręć. Piękny dźwięk. A tu Kukirin, trochę rozładowany już, ale myślę, że jeszcze troszkę przejedziemy.
O, piękny widok.
Idealnie jak odpaliłem nagrywkę, to ty zacząłeś to mówić. Ja cię kręcę. Widzowie, no jesteśmy dość mocno podstresowani i to tak naprawdę mocno jesteśmy zestresowani, ale no... O, policja! Ale postaramy się jakoś yy, przetrwać.
Dokładnie.
Ale daleko leci. Kurczę, z kilometr będzie. Z kilometr będzie. Ogólnie widzowie, zaczyna się już trochę ciemnić, ale chcieliśmy dla was nagrać jakiś widoczek z zachodu słońca, jak będzie. Natomiast z takimi chmurami, jakie są, wątpię, że coś ładnego nagramy, nie?
Dosłownie.
Widzowie, widzowie, jeżeli nasze vlogi lub jak to mamy nazwać, spodobają wam się oczywiście, to zainwestujemy w taką, jak to powiedzieć, uchwyt na telefon, na klatę, żeby tak, żebyście tak widzieli jazdę. Myślę, że to będzie spoko, nie?
Dokładnie. Może być to dobry pomysł oczywiście.
Tak, ale oczywiście, jeżeli wam się to spodoba, żeby nie marnować kasy, której to nie mamy. Jesteśmy widzowie na siłowni.
I będziemy wam prezentować, jak się robi takie ćwiczenia na takich urządzeniach.
No dawaj, trening. Uuu, tu widzę. Technika jest, technika jest, poprawna. No dobrze, pompuj. Dawaj, pociągnięcie. Raz.
Dwa, pięknie. I do trzech chociaż. Idealnie. Widzowie, niestety podczas nagrywania telefon się rozładował, także nie nagraliśmy wszystkiego tak naprawdę, ale tyle, co chcieliśmy nagrać, jest. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach.